Projekt, projekt Ministerstwa Edukacji i Nauki, zbierający informacje, maksymalnie dokładne informacje o działalności Polonii w całym świecie, w tym wypadku w Brazylii i w Argentynie, po to, aby lepiej odpowiedzieć na potrzeby Polonii, aby lepiej finansować działania Polonii, działalność kulturową, działalność oświatową. I myślę, że tutaj ta realizacja też jest bardzo, bardzo istotna. Dowiadujemy się w tej chwili, wcześniej wiedzieliśmy, konfrontujemy naszą wiedzę na ten temat. Naprawdę jest dużo Brazylijczyków polskiego pochodzenia. Wspaniała sprawa. Problem zasadniczy to język. Niestety rok tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy, zakaz edukacji w języku polskim, zakaz mówienia w języku polskim ma olbrzymie konsekwencje na rzeczywistość dzisiejszą. Wydawałoby się, że to tak dawno, a jednak czynnik jest decydujący. W tym momencie w Brazylii ten problem diagnozujemy jako problem języka polskiego, czyli problem nauczania języka polskiego. Te dzisiejsze wykłady, które wygłoszę ja i mój kolega profesor Tomasz Nowicki, dyrektor Instytutu Historii, to jest wartość dodana naszego wyjazdu. Zaproponowaliśmy te wykłady towarzystwu i, i konsulatowi w Kurytybie. Cieszymy się bardzo, że zostały one przyjęte. Powiemy o kulturze polskiej, o kulturze sarmackiej, trwałym nurcie w polskiej kulturze.
Być może decydującym o charakterze dzisiejszej kultury polskiej i powiemy też o sposobach poszukiwania przodków, co wydaje się tutaj bardzo istotne i bardzo ważne dla Polonii brazylijskiej z wielu powodów, czysto, czysto historycznych, czysto wynikających z zainteresowań Polonii, ale także, także bardzo ważnych w osiąganiu kolejnych, przybliżenia kolejnego z Polską, czyli gdzieś na pewno Karty Polaka i w perspektywie być może też polskiego obywatelstwa. Jestem specjalistą od kultury polskiej okresu nowożytnego, zajmuję się i renesansem, i sarmatyzmem, barokiem, a także oświeceniem. Ale wybrałem dzisiaj sarmatyzm, dlatego że uznałem, że to jest zjawisko wyjątkowo trwałe w polskiej kulturze. Sarmatyzm w polskiej kulturze trwał przez ponad sto pięćdziesiąt lat. Jest nieporównywalny z żadnym innym zjawiskiem, z żadną inną formacją kulturową. Dlatego odcisnął największe piętno na kulturze polskiej, na charakterze tego, co nazywamy polskością. Będę opowiadał dzisiaj o kolejnych fazach sarmatyzmu, o wpływie sarmatyzmu na dzisiejszą rzeczywistość kulturową. Będę mówił o stroju sarmackim również. Będę mówił też o takich zjawiskach, które powodowały, że sarmatyzm był atrakcyjny w Europie, bo był. Na wschodzie był tym, co przybliżało do zachodu. Na zachodzie sarmacki strój oznaczał strój wschodni, przewrotnie, ale mamy przykłady z takich obrazów przedstawiających sarmatę i u Rubensa, i, i u Rembrandta, u wielu innych malarzy, malarzy zachodnich. Był związany z siel-, sielskością życia, życia na wsi. To był nurt, który był nurtem szlachecko-chłopskim. W dużym stopniu kultura polska poszła właśnie w takim kierunku kultury szlachecko-chłopskiej, stąd sarmatyzm miał duży wpływ na to, kim dzisiaj jesteśmy. Drugą ważną kwestią było wyjątkowo emocjonalne podejście do rzeczywistości sarmatyzmu. Sarmata był emocjonalny, nie był racjonalny i ten element, który emocjonalności w naszych dziejach wielokrotnie się pojawiał. Czy on był negatywny, czy pozytywny, nie możemy tego określić, ale z pewnością w takich kluczowych momentach gotowość do oddania życia za ojczyznę była Cechą sarmacką właśnie, ojczyznę, którą traktowano jako pewne sakrum. Więc element polskiego patriotyzmu w dużej części został ukształtowany przez sarmatyzm właśnie, jako zjawisko kulturowe w siedemnastym wieku. Wieku, który był wiekiem wojen, wiekiem często też nietolerancji, ale taka była rzeczywistość. Takie były wojny zewnętrzne Polski, potem obrona wewnętrzna i w dużej stopniu właśnie ten element polskości, patriotyzmu został wtedy właśnie ukształtowany.
Pátria antiga deles era é, mais ao leste, o lado oriental.
Mogą podbijać Rosję. Należy Polskowi w ten sposób Rubens.
Stasiak, é, e eu trabalho com a história da Polônia.